Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Na CES 2016 w Las Vegas miałem okazję również przedpremierowo, a później bezpośrednio na targach zapoznać się chwilę z nowym urządzeniem, z nowym tabletem Samsunga opartym o system Windows. No i tutaj pewna dysproporcja, jeżeli chodzi o nazwę, Galaxy TabPro S. Galaxy powinno być oparte o system Android, natomiast mamy tutaj dostępny albo Windowsa 10, albo Windowsa 10 Pro. Samo urządzenie, no to chyba najważniejsze, ma przekątną 12 cali, ekran Super AMOLED o rozdzielczości 2K, czyli 2160 na 1440 pikseli. Nie jest to urządzenie chyba, które idealnie będzie się sprawdzać, jeżeli chodzi o na przykład moją pracę, czyli o renderowanie filmów. Procesor jest dość słaby tutaj, do zastosowań właściwie biurowych bardziej. Intel Core M o taktowaniu 2,2 GHz, 4 GB pamięci RAM i dyski SSD albo 128, albo 256 GB. Ten 128, jeżeli chodzi o system, zostaje nam około 119, bo tam jest gdzieś ukryta partycja, a po zainstalowaniu pewnych aplikacji zużywamy kolejne 30 GB, więc warto mieć to na uwadze. Kolejne parametry to 5 megapikseli aparat z przodu, 5 megapikseli z tyłu, tam już z autofokusem. Warto również wspomnieć o licznych tutaj czujnikach. Chyba najważniejszy jest ten czujnik Hala, który pozwala wykrywać to, że połączymy nasz tablet z klawiaturą i wtedy wygasza nam się ekran. Bateria 5200 mAh, oczywiście zamknięta w tej obudowie i tutaj producent zapewnia około 10,5 godzin pracy na tym urządzeniu. No ciekawe, jak to będzie faktycznie wychodziło. GPS GLONASS, waga poniżej 700 gramów, zarówno w wersji Wi-Fi, jak i LTE. Jest również złącze USB Type-C, więc to również jest pewien krok jakby dla Samsunga, bo to chyba pierwsze urządzenie z tym złączem. Kolejne elementy, no to warto wspomnieć o tym, że mamy specjalne taki jakby złącze do klawiatury, po prostu podłączane, a wtedy automatycznie klawiatura jest też wykrywana przez urządzenie i jakby przełącza się w ten tryb wykorzystania klawiatury. Po odłączeniu automatycznie robi nam się z tego tylko tablet. Kolejny element, o którym gdzieś tam na blogu źle napisałem, a mianowicie myślałem, że z tyłu są normalne te zaczepy, tak jak w poprzednich wersjach tabletów Samsunga, tak jak na przykład w Tabie S i w Tabie S2, czyli te takie po prostu zaczepy. Natomiast tutaj jest wykorzystany po prostu magnes, który po prostu jest przysysany tak delikatnie do tej obudowy razem z klawiaturą, którą możemy sobie łatwo po prostu tutaj zdjąć.
Ciekawą funkcją jest tutaj Galaxy Continuity, która pozwala za pomocą właśnie taga NFC umiejscowionego w klawiaturze jakby szyfrować nasze urządzenie za pomocą smartfona ze skanerem odcisków palców i myślę, że to jest ciekawe rozwiązanie, ale faktycznie jak to będzie działać, to mam nadzieję, że uda mi się gdzieś tam później sprawdzić. Samo urządzenie dostępne jest w dwóch kolorach, póki co, biały i czarny. Oczywiście jako dodatkowe akcesorium jest tutaj klawiatura. I ta klawiatura jest wyposażona w touchpad. To wszystko działa ok. Nie zauważyłem jakiegoś specjalnego uginania się klawiatury podczas jakiegoś tam pisania. Natomiast w momencie, kiedy chwytamy sobie cały tablet i trzymamy go za pomocą już tylko klawiatury, no to obciążenie to 700 gramów jednak robi swoje i ta klawiatura delikatnie się wygina, ale no nic tam się specjalnego nie dzieje, w sensie, żeby, nie wiem, nadmiernie odpinał się tablet sam czy coś takiego. Dostępny jest również rysik. Niestety na dwóch stanowiskach, z niego korzystałem, był on rozładowany, więc nie miałem możliwości za bardzo przetestowania go. No trzeba przyznać, nie należy on do najpiękniejszych, jest trochę gruby. Działa on na takiej zasadzie jak no, na przykład w Note 4 czy w Note 5. Musimy po prostu mieć, podejrzewam, sparowany ten rysik bezpośrednio z ekranem, bo nie działa on tak jak zwykły rysik, czyli po prostu na dotyk, no jak w innych smartfonach byśmy mogli po prostu sobie to wykorzystać. Warto wspomnieć o tym, że samo urządzenie naprawdę jest bardzo cienkie i to robi fajne wrażenie. Te ramki wyglądają bardzo ciekawie. Warto jeszcze wspomnieć, że złącze, które jest w tablecie i które wpinamy bezpośrednio w klawiaturę, jest również na magnesie, więc to się też tak fajnie przysysa, więc nie ma problemu, żeby z tym trafić, że trzeba coś tutaj specjalnie dopasować. No sam tablet robi bardzo fajne wrażenie. Cieszę się, że wreszcie Samsung gdzieś tam wraca do tabletów z Windowsem. Może ta specyfikacja dla mnie nie jest jakaś idealna, ale mam nadzieję, że uda mi się jakoś szybko sprzęt przetestować. Tutaj również podano jakby termin wprowadzenia Q1, czyli do kwietnia powinien się pojawić gdzieś tam na rynku. Oficjalnie ceny nam nie podano, ale gdzieś tam w kuluarach była informacja, że może kosztować on około $1000, czyli około 4000 zł, czy tam nawet ponad 4000 zł. No będzie to raczej cena zaporowa. Natomiast urządzenie wygląda bardzo fajnie i nie mogę się doczekać, kiedy uda mi się je przetestować w domu. Dajcie znać, co myślicie, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.